Przepraszamy, znowu nam się ktoś wpieprzył do pokoju.
Ale dostawa herbaty była. Ale z cytryną chciałam!
No, nie na wizji.
Przepraszam.
Szkodzi. Dobra, bierzemy, a to nie, nie. Tu jest w każdym razie cholernie trudne.
Chciałam z cytryną, a dostałam z czym? Hibiskus i?
Czerwona, dzika róża. Czerwona.
Oj, to będzie ciekawe. O, tutaj bardzo.
Bang, bang.
Pamiętasz to?
Tak pamiętam. Ja w ogóle, tak, tutaj była dźwignia, którą ja odkryłem bardzo, bardzo...
A teraz pamiętasz, co trzeba zrobić?
O Jezu, po fakcie.
Tylko
Tak, no może tydzień nie, ale z kilka dni co najmniej.
wiem, że wszyscy co grają w Let's Playe, to słyszałam, że herbatka, tak? Na ból głowy.
No. Ja tam wolę wodę pić. Albo ja zresztą w ogóle nie piję podczas Let's Play zazwyczaj, bo nie chcę zachlapać klawiatury. A co, czemu na nie chcę?
Właśnie chcę kupić klawiaturę nową. W pracy mam taką fajną. Patrzę, co sprawdziłam w internecie, ile kosztuje.
Ile?
Nie, nie sprawdziłam właśnie.
Mhm.
Zrobiłam zdjęcie komórce, żeby zapamiętać. No.
Skleroza.
Nie, bo firmę może zapamiętać, ale przysz firmę i będą różne modele, a ja bardzo chciała tą, znaczy tą, co kupiłam.
No ja, to jest różne modele są. O, oddech nasz.
Właśnie szkoda, że ten mikrofon nasz nie ma tego światełka, że widać, czy jest on, czy off.
Mhm. No, ja czasem też tak sprawdzam. Czy tym razem to nie było sprawdzanie, czy jest włączony, czy nie, bo innym dźwiękiem sprawdzam. W każdym razie...
Zademonstruj.
Nie, lepiej nie. W każdym razie... W sumie coś chciałem powiedzieć. A, w ogóle się już chyba niedługo plansza kończy, to będziesz przejmowała inicjatywę, ale...
Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze zdążę, bo już jest która?
No nie wiem.
Graj.
Tu masz telefon za sobą. Sprawdź. No na stole
Gdzieś około 17 podejrzewam.
Nie, no sprawdź, na stole leży z Ikei.
Nie rób reklamy.
No nie.
Pół do piątej.
16. 16:22, już nie przesadzam. Żałuję, że dzisiaj jest niedziela. Mogłaby być sobota.
Nie, to.
No albo piątek.
Chociaż nie, bo piątek praca.
Mi te ferie szybko niestety zleciały. A ja tak narzekałem, że mi się dłużą.
Niedługo wakacje.
No nie powiedziałbym.
W ogóle najstarszy użytkownik Let's Playa ile ma?
Nie użytkownik Let's Playa, tylko...
Znaczy, no...
No nie wiem, no ja nie widziałem. No. Wiesz, może być 70, jakby się uparł, jakby się zdał na komputerem. To jest w sumie proste. Na dywanie, kompresowanie, podkładanie głosu. O!
Ładnie. O. <laughs> Wiem, głupie to było, nie?
Troszkę.
Bardzo głupie moim zdaniem. Ja jestem ciekaw, takie pytanie wam zadam. Chodź tu. I jak będziecie mogli, to odpowiedzcie w komentarzach, czy wolicie jak ja gram, czy jak Szczypiorek.
Ale proszę cię, no nie każ im wybierać.
Nie, no ja wiem, że tak czy tak by mnie wybrali.
No ciebie wybiorą, a ja po drugiej jestem tylko gościnna.
Nie no, gościni, no co, będziesz jeszcze mi towarzyszyła przez dłuższy czas.
No jeżeli czas pozwoli, zdrowie.
O Jezu, babcia po 70.
<laughs> Nie, jeżeli czas pozwoli, jestem zajętym człowiekiem.
Człowiekiem interesu.
No można tak powiedzieć.
No w każdym razie... Nie pamiętam, coś mówiłem. Teraz to...
Kto lepiej, no, ale
Aha, to lepiej. No, nie musicie odpowiadać, ale jestem ciekaw. Wiecie, ona ma taki specyficzny humor, a trochę czasem mniej żartuje. <clears throat> Ale za to więcej gadam i wydaje mi się, że bardziej mądrze. Ale jeżeli...
jeszcze słowo i będziesz sam grał.
<laughs> Wiesz co? Też bym...
Guzik masz.
Co?
Guzik masz ze sobą.
Ale co to ma do rzeczy?
No wciśnij go.
Aha, ja myślałem, że to jakieś przysłowie takie, bo ona w ogóle... Ona lubi takie przysłowia. Aha. Ona lubi takie przysłowia, takie... Nie wiem, wiejskie.
Ej, jesteśmy z Torunia.
No nie. No tak, no ale o Jezu, ja to tak nazwę wiejskie, bo...
Wiejskie. W sumie są wiejskie, tylko jakoś to ludowe.
Oj, pani od folkloru się odezwała. Nie, folklorystka?
Folklorystyczne.
Tak. Florystka.
<laughs>
O, to jest kolejne miejsce, które w sumie miałem duży...
Czy jest jakieś miejsce, jakie lubisz w tej grze?
Nie, z którym miałem problem bardziej niż nie lubiłem.
Pyk, pyk.
Dobra. Tu trzeba było się skryć przed maszynami chyba. Mam nadzieję, że ten let's play nie będzie jakiś 4 godzin trwał.
No właśnie.
No jak tak, no to trudno, no.
Ale napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba Łukasza, bo to nam pomaga w pewnym sensie.
Tak, i piszcie komentarze, bo... Tak, i w pewnym sensie będziemy wiedzieli, czy spełniamy, że tak powiem, wasze te, bo... Jakoś, nie wiem, ludzie nie piszą komentarzy, bardziej oglądają, zauważyłem na profilach. Kiedyś było jakoś, nie wiem, więcej komentarzy. Lara coś nowego napisała? Nie. Monotematyczna. Żal mi strzelać. A w sumie tam nic nie ma.
Ale załatw ten pistolet tam, do maszyny.
No nie ma. Oż, kurde. Gdzie to iść?
Strzel.
Teraz mnie zabije. Cholera.
Co strzela do mnie bez przerwy? Umieramy. Trudno. Jeszcze raz wczytamy. Ja nie wiem, gdzie zapisałem. A, tu, no dobra.
Obróć się, spójrz strzelić.
Nie, nie, bo to trzeba by było, nie wiem, jakoś wcześniej, bo teraz jest odwrócone.
No bo ta kamera za tą nadąża.
Ej, a co jest? Co tu chodzi? No głupie. No cicho. Dobrze, zrobimy misję samobójczą, spróbujemy zobaczyć w ogóle, co tam jest. Jak tam nic nie ma, to w ogóle to nie będę wchodził. A mam wrażenie, że... O. Tutaj trzeba coś włożyć?
Nie, to był to mówię to.
Po co to tutaj jest?
Musisz zniszczyć tamto.
Nie, to ja wczytam, bo to bez sensu marnować apteczki. Normalnie. Też w sumie mogę go zabić, nie? Żeby mi tutaj tam nie przeszkadzał. Naboje. Wiem. No cholerka. Nie, pójdę tam, gdzie skąd tam ten murzyn wybiegł, nie? Bo tam było tak specjalnie pokazywane.
Tak, właśnie.
Sorry, że już któryś raz z kolei umieram, no ale... Lara, Lara, sprint. A, z drugiej strony. Aha. No, chyba żart to jest. No dalej. No przecież to już mam. Po co mi to drugi raz?
No mogę się tam przełączyć wtedy, żeby to nie wszystko.
Postaram się w ogóle, żeby te moje let's playe, bo ogólnie zazwyczaj dodaję filmy w jakości HD, ale ostatnio nie wiem czemu, jakoś tak strasznie mi się długo kompresują te filmy, filmiki, filmy, jak to chcę, może nawet odcinki nazywać. W każdym razie długo mi się kompresują i no, wszystko wypatrzy ta głupia maszyna. I na razie jest trochę gorszej jakości po prostu, a potem nie wiem, postaram się, żeby było w HD. Jak było, bo z Angel of Darkness choćby prawie zawsze w HD, znaczy w sumie zawsze, nie bo było zawsze. Nie, tam do góry trzeba po coś iść jednak. No, kurde.
Jaki? Ty, a tu na górę?
Tam, no. No nie, no umarłem. Nie wiem, może wrócę po prostu jak odkryję, co tutaj mniej więcej trzeba zrobić, nie?
No jak, nie wiem, jak chcesz.
No, to będę się kręcił i tylko zanudzał, nie?
No dobra, dobra.
No dobra. To do zobaczenia z powrotem. No i już jesteśmy. I byłem bardzo głupi, bo przegapiłem bardzo istotną rzecz, mianowicie ten przycisk tam. Nie wiem, głupi byłem, nie zauważyłem. Ty też, zresztą też tego nie zauważyłaś.
Podświetl, będzie bardziej widać. O.
Macie światełko mojej towarzyszki.
<laughs>
Szczypiorka.
Towarzyszki.
No, a towarzysz mi w tej, że tak powiem, przygodzie Lary.
Apteczka. Ostatnia, cholera. No trudno.
Mało, mało jest tu apteczek, prawda?
Przestań skrzypieć. Tak, mało. A ja w sumie narzekałem, że dużo. Czy na początku, nie? Coś tam mówiłem.
Szybko!
No.
Oj, oj, oj.
Blisko. No, fajnie, teraz tak wyrobię się bez apteczek.
Dasz radę. Hop. Nie sprintem.
I tutaj do góry chyba.
Tam się strzela. Trzeba strzelić.
Ja. To było takie bardzo...
Tam jest strażnik.
Skąd wiesz?
No widziałam za to.
Jezus, dlaczego mi nie powiedziałaś?
No mówiłam ci.
Ale wcześniej.
No bo tam zauważyłam, jak wszedłeś tu.
A, tego już się nie da. Fajnie, teraz nie mam tych. Cholera.
Apteczek?
O, jest! Pierwsza pomoc. Dzięki ci, Łukasz.
O, klucz będzie potrzebny.
A skąd wiesz?
Pójść w lewo, w prawo.
O, tam to nie, ale zapalę światło. Flary. <clears throat> Ciekaw jestem, czy jak się tworzy planszę, czy ma się jakoś wpływ na długość... O, wiem, co to jest za miejsce. Na długość palenia się flar. Jeżeli tak, to bardzo by było fajnie, jakby było trochę przedłużone, co najmniej do minuty.
Doby.
Nie no, do minuty. A widzisz? Rozszarpane ciało jakieś.
Ja go chyba muszę przesunąć, co?
Tak.
Ma klucz.
Widzę. Się przyda. Żeby się jakoś do minuty, no minimum. To jest jednak ten. Nieraz robią tak ciemne plansze. Nie mówię, że Łukasz robi takie ciemne, ale w wielu miejscach jest ciemne. Przepraszam, nie wiem. Tupie. Więc po prostu się przydają.
Nie mów tak, bo może dzieci w to grają, oglądają.
Szczurki. No ale Boże, od kiedy to jest brzydkie słowo? Dobra, będę mówił grzecznie. Patrzyłem, na ile to partów będzie dzielone, to dużo.
Nie wiem, czy wy to przetrwacie. No ale sami widzicie, że jest długa plansza.
No. Nie no, co najmniej ta plansza, no, ta plansza jeszcze co najmniej na... O, noś. A przynajmniej mam zapisane i teczkę, przestań skrzypieć.
Jezus, no to o co ci chodzi?
No bo możliwe, że to nas zagłusza, no.
Nie zagłuszam, bo wcześniej też sprawdzałam to.
Tutaj teraz narzeka, nie?
Dobra, nie kłóćmy się. Muszę się uśmiechnąć.
Tak mnie nie widzą.
<laughs> No w sumie ja. Ale ja cię widzę. Czy nie mogę się doczekać, aż ty będziesz grała i...
A co, lepiej ci się rozmawia?
Wiesz co, nie, ale więcej mogę mówić, bo tak muszę być skupiony na grze.
A nie, mi to nie przeszkadza. Dobra, gram.
Uważałem, że niektórzy zagrajmerzy robią tak, że jak gadają i się skupiają, to im zazwyczaj to drugie nie wychodzi. Nie?
Nie wiem.
Większość osób tak mówi zresztą. Ja nie mówię, że widać to po tych, bo po, jak to się nazywa, po let's playach, ale w ogóle większość osób tak mówi. No nie, muszę od złej strony w ogóle. Nie wiem, czy powiedzieć im to. To. W ogóle to jest może spoiler, no bo na pewno jest spoiler, ale na tym się nie kończy w ogóle. To jest Kabul 1, nie? I na tym się nie kończy, jest potem dwójka.
Tak, właśnie, jest.
I tak, i bardzo fajnie by było, jakby Łukasz, nie wiem, tutaj, nie wiem, jakby po prostu stworzył trójkę, nie?
Też przez Łukasza oczywiście.
Być może tworzy, nie wiem, nie wiem, być może tworzy i to długo trwa. Ale jeżeli...
A może chcę skoczyć na dwójce, ale to jakąś inną.
No i ale tak według mnie się skończyła jakoś tak...
No może nie mówmy na razie, co?
No ja nie mówię, ale mówię mniej więcej, że... O!
O.
Skończę. 51 minut 24 sekundy.
To co, dziękujemy wam bardzo.
Tak, jeden sekret zebrany z jeden, 10 apteczek po prostu tutaj.
A masz trochę... Ale pograłeś godzinę czasu, chłopie.
No prawie, no 9 minut.
A ja 11 minut.
No ale jaką miałeś planszę? Chodzić, strzelać i co?
To co ty? A ty nie chodzisz i nie strzelasz?
Ale Ewa! Dobrze, już każdy wie, jak się nazywa.
Tak, Kuba!
<laughs> No, dziękujemy.
Dobra, dziękujemy, trzymajcie się.
Na razie.
I byle do wiosny.